Grupa Azoty to chemiczny gigant, którego początki sięgają jeszcze pierwszej połowy XX wieku, gdy w Tarnowie powstały zakłady mające unowocześnić polskie rolnictwo. Z czasem dołączyły kolejne ośrodki: Puławy, Kędzierzyn, Police. Każdy rozwijał swoją specjalizację, a z ich połączenia powstała jedna z największych grup chemicznych w Europie, z ambicjami, żeby dominować rynek nawozów i tworzyw. Przez dekady firma rosła, przejmowała kolejne zakłady i budowała pozycję potężnego koncernu. Ale najnowszy raport pokazuje, że dziś historia zatacza niepokojący krąg. Mimo ponad 7 miliardów złotych przychodów w pierwszym półroczu 2025 roku, Grupa Azoty notuje gigantyczną stratę prawie 877 milionów. Wynik operacyjny też jest głęboko pod kreską, a segmenty tworzywa i chemia generują setki milionów strat. Zadłużenie sięga ponad 80% aktywów, płynność finansowa spada do krytycznego poziomu 0,4, a spółka utrzymuje stabilność głównie dzięki porozumieniom z bankami, które tymczasowo zawiesiły raty kredytów. Od ambitnych początków i szybkiego rozwoju do walki o równowagę finansową. Pytanie brzmi, czy Grupa Azoty zdoła wrócić na ścieżkę wzrostu, czy czeka ją najtrudniejszy etap w historii? Czas przyniesie odpowiedź.